Krajobrazy Grenlandii i Svalbardu były tematem ekspozycji fotografii Krystyny Szymańskiej. Wernisaż odbył się w piątkowe popołudnie w Puławskiej Mediatece. Eksponowane na wystawie zdjęcia przedstawiają piękno dziewiczej przyrody Grenlandii i Svalbardu, niezbyt wyeksploatowanej przez działalność człowieka. Fotografie uwieczniają siłę natury oraz jej monumentalizm. Dodajmy, że autorka zdjęć, puławska fotografka Krystyna Szymańska, ma na swoim koncie już czterdzieści wystaw prezentujących wykonane przez siebie fotografie. Dodajmy, że obecnie bohaterka wystawy pochłonięta jest uwiecznianiem na zdjęciach przyrody, zwierząt, zwłaszcza ptaków oraz krajobrazu Polski i Europy.
Przede wszystkim ciekawość najpierw, a później coś zaskakuje, coś wydaje się normalne, a normalnym aż zanadto to mi się wydawały właśnie te kurtki puchowe. No kto to słyszał w Grenlandii tak daleko, w puchowych kurtkach. Zwariowali. Klimat jest y, suchy.
Mhm.
Y, suchy, nawet bym powiedziała pustynny, tak na Svalbardzie, jak i na Grenlandii. Mimo lodu wydawałoby się, to jednak y, klimat jest suchy.
Czy pozostaje pani w pamięci takiego coś szczególnego, gdzie pani chciałaby jeszcze wrócić, zobaczyć, jeszcze raz sfotografować, może z innej strony, może z góry, z dołu?
No, ponieważ ja trochę jestem łazikiem, więc na pewno chciałabym tam być, aczkolwiek no, chyba trzeba też pojechać trochę w inne miejsce, ponieważ ostatnio od zarazy, od zarazy naszej zajęłam się trochę bliżej fotografią przyrody. A jak przyroda, to zwierzęta, to ptaki, no i też jeżdżę, ale tylko na razie w Europie, bo doszłam do wniosku, że tak za świata trochę tego ptactwa i zwierząt jest, tak jak widać tutaj. To niedźwiedź biały, to, to woły piżmowe. Bardzo mi się podobała e, przyroda e, ogólnie, czyli e, ta tundra dziesięć centymetrów, mimo wszystko kolorowe, bez przerwy jakieś wodne między kamieniami, wodne kałuże, źródełka, nie wiadomo jak to nazwać.
Mhm.
I to było piękne, ale wydawało mi się, że zobaczyć lodowiec nie z boku, nie z przodu, tylko wejść na niego, to będzie coś cudownego. Niestety odebrałam to troszeczkę inaczej. Wydaje mi się, że źle poprowadził przewodnik towarzystwo, bo poprowadził w bardzo niebezpieczne miejsca.
Mhm.
To znaczy pół metra lodu i z jednej strony, z drugiej strony przepaści.
Mhm.
No, to daje wrażenie o lodowcu, owszem, Tylko troszeczkę wydaje mi się, że zbyt to. I gdybym wróciła na Grenlandię, na pewno nie poszłabym na ten lodowiec. O.
Rozumiem. To jeszcze zapytam, czy ten niebieski jest rzeczywiście taki niebieski kolor tych lodowców? Czy on jest tak piękny, taki szafirek wręcz bym powiedział?
Tak, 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 tak. Taki kolor, taki kolor jest lodowców. Oczywiście często jest brudny, ale najpiękniejszą rzeczą właśnie, nie, nie da się wszystkiego powiedzieć, mhm. ale na przykład my na jachcie będąc zawsze byliśmy przypięci do metalowej liny, bo w każdym momencie mógł się lodowiec ocielić, a cielenie się lodowca to jest walenie wielkiego wieżowca do wody i wtedy wszystko wokół y, musi się trzymać mocno na nogach.
Osoby, które nie mogły uczestniczyć w piątkowym wernisażu, wciąż mają szansę na obejrzenie ekspozycji. Wystawa Grenlandia i Svalbard, lodowa kraina w obiektywie Krystyny Szymańskiej będzie dostępna dla wszystkich miłośników fotografii w holu wystawienniczym Mediateki przy ulicy Wojska Polskiego do dwunastego lutego.